Cześć, z tej strony Piotr Sierzputowski, lekcje gitary Ostrołęka. Od czego zacząć naukę gry na gitarze elektrycznej, jeżeli jesteś miłośnikiem rocka i lub metalu? Pierwsza rzecz, którą możesz zrobić, to coś takiego. I coś takiego. To jest bardzo łatwo zagrać i też, też jest trochę wymagające, bo trzeba przede wszystkim umieć już wiedzieć, jak wydobywać czyste dźwięki z gitary i trzeba zagrać to wszystko tak, żeby nie było niepotrzebnego hałasu. Już tłumaczę, o co chodzi. Chcemy zagrać dwa dźwięki naraz. Pustą strunę szóstą i strunę piątą na drugim progu. I to, te dwie struny trzeba uderzyć jednocześnie. I oczywiście, jak się uderza te dwie struny jednocześnie, to łatwo zahaczyć o inne struny, nie? Czyli łatwo zrobić coś takiego. My nie chcemy tak grać, my chcemy grać tylko te dwie struny. I dlatego najlepiej w trakcie przyciskania tego, yy, tego dwudźwięku stłumić yy, tym palcem jednocześnie pozostałe dźwięki, żeby one nie wybrzmiewały, jakby się je yy, przypadkiem trąciło. To to jest pierwsza rzecz, którą się, którą trzeba, yy, której trzeba się nauczyć. I to jest tak zwany power chord. I to jest akurat power chord E pięć. Druga rzecz, którą trzeba się nauczyć, to jest tak zwany palm muting. Palm muting polega na tym, że ten sam power chord, o ten, możemy zagrać tak. Jak to zrobić? Trzeba tą częścią dłoni stłumić struny w taki sposób, czyli tutaj blisko mostka położyć tą część dłoni i po prostu uderzyć te dwie struny w miarę mocno, żeby był taki dźwięk. Jak jest taki dźwięk, to znaczy, że tłumimy za daleko od mostka. Za bardzo są stłumione te struny. Jeżeli jest taki dźwięk, to znaczy, że tłumimy za mało. Musi być taki. I jak się umie już grać i to, i to, no to można na przykład zagrać coś takiego. I może dodać jakieś inne dźwięki pojedyncze, na przykład. Natomiast podstawą na początek jest to.
Jeżeli y, potrzebujesz pomocy w tym, znaczy jeżeli chcesz, żebyśmy zrobili to razem, krok po kroku, y, to zapraszamy na darmową lekcję wstępną do nas do szkoły. Można się na nią umówić, yy, wchodząc na stronę albo dzwoniąc pod numer telefonu, które wyświetlają się teraz tutaj na dole ekranu. Yy, no i tam oczywiście na tej lekcji wstępnej poznamy się, nauczymy się tego albo czegokolwiek innego, czego potrzebujesz. Jeżeli nie masz gitary, to znajdziemy dobrą gitarę i co najważniejsze, możemy zacząć lekcję, a to Ci przyniesie najszybsze postępy. Zapraszamy.